Idę zrobić coś wbrew sobie. Powinno być śmiesznie. Chyba będę leciał. Na tamtej łodzi z parasolką. <laughs> Jak jestem głupi. <laughs> Iha! Wow! Czad. Na razie to w ogóle nie jest straszne. Tam jest łódka. Tam jest Makarska. No dobra, możemy wracać, nie? <laughs> Możemy zawrócić już? Przepraszam bardzo. Czy to jest jakieś radio albo jakoś mnie słychać? To miało być tylko... <clears throat> Lina miała być tylko 200 metrów? Ten pan się chyba pomylił, bo ja lecę coraz wyżej. Ja pierdzielę. Moim zdaniem jest za wysoko. Można niżej? No dobra, powiem wam, że jest trochę strasznie. <laughs> Na początku był luzik, ale teraz jest dla mnie bardzo wysoko. Jakby było tak ze 100 metrów niżej, to bym bardziej komfortowo się czuł, bo bym wiedział, że jak spadnę do wody, to przeżyję, a z tej wysokości to... Tak.
O, zaczęło bujać. Dobra, wracamy, nie? Jak buja. Już chyba skracają linę. Go home.
Izgleda i on ima termin u 11.
Ja. No i po zabiegu. Polecam każdemu z lękiem wysokości. Naprawdę super. Do przełamywania barier.